No tutaj trzeba powiedzieć, że bardzo fajnie. Piaseczek, takie delikatne wejście do wody. No i jesteśmy w Mostarze na moście. I na pewno w okolicy nie brakuje tutaj sklepów.
Z dewocjonaliami.
I na pewno nie brakuje tutaj sklepów z dewocjonaliami.
Dewocjonaliami. Tak. Brawo.
Udało się. Jesteśmy podekscytowani, troszeczkę zmęczeni, ale jest piątek, piąteczek, piątunio. Ruszamy na miasto. Witajcie o 7:50. Przyczepa już podłączona, woda uzupełniona, szara spakowana. Można powiedzieć, że jest już czas, żeby ruszać, ale jeszcze obiecaliśmy Wam dzisiaj pokazać tą część portową i rekreacyjną Riviery Makarskiej, więc tam się wybierzemy i za moment Wam to wszystko nagramy. A jeszcze raz pokazuję Wam parking w nocy, cisza, spokój. Ogromny parking i powtórzę, po sezonie 40 eurocentów płatne od 7 do 19, w sezonie od 2 do 6, z tego co widziałem w opiniach, ale 1 euro. Nie ma zakazu biwakowania, nie ma zakazu kamperowania. A dzisiaj to powietrze, ten wiatr, który dmucha we mnie, jest tak przyjemnie ciepły, <laughs> że aż się uśmiecham. Ja wiem, że nie ma słońca, ale jest ciepło. Tak naprawdę ciepło, że zastanawiam się, czy iść w tej bluzie, czy może w niej nie iść. Patrzyliśmy na prognozę pogody dziś i jutro ma być w ogóle w cieniu około 19 stopni, więc bajka. Ale dziś też wybieramy się takim, można powiedzieć, na szybko do Bośni i Hercegowiny. Zobaczyć MEDZIUGORIE i zobaczyć Mostar, czyli te dwie największe atrakcje, które tutaj stąd można zobaczyć. Przebijemy się przez góry, zobaczymy i wrócimy z powrotem do Chorwacji. Mamy tam jedną miejscówkę wybraną już przed Dubrownikiem. Zobaczymy, czy okaże się fajna, czy będzie wolna i czy tam spędzimy sobie weekend, bo dziś już piątek, więc chcielibyśmy znowu na 2 dni, gdzieś czy 3 nawet, przystanąć i pokorzystać z jakże pięknej aury na powietrzu. No to jesteśmy na plaży, gdzie w sezonie tysiące albo dziesiątki tysięcy ludzi przewijają się tutaj i korzystają z makarskich plaż. A tak one się prezentują. No tutaj trzeba powiedzieć, że bardzo fajnie. Piaseczek, takie delikatne wejście do wody. Jak widzicie, kolor przepiękny. Brakuje oczywiście tego słońca. No a już tam Makarska i od razu góry. Pięknie to się prezentuje. Trzeba to oddać. Tutaj jakiś taki beach bar <laughs> na wodzie. Nie wiem, jak to nazwać.
Tak teraz wyglądają plaże, jakieś usypane, pewnie chodzi o czyszczenie tych plaż. Nie wiem, czy ten piasek tutaj też występuje naturalnie, czy to zostało po prostu przywiezione i usypane w tej wodzie. Jednak powiedzieć trzeba, że jest tutaj pięknie. Pomału gdzieś tam przebija się słońce, a przed Wami latarnia Świętego Piotra. Powstała w 1884 roku na cypelku, można powiedzieć, Makarskiej i w nocy daje znać rybakom i kapitanom innych statków, żeby uważali na to nabrzeże. Przejdziemy się tutaj jeszcze tą częścią bezpośrednio już od morza i będziemy kierować się do naszego domku, żeby ruszyć po kolejne przygody. Najwyższy szczyt Wybrzeża Makarskiej chyba zdobyty. Tak domniemamy naprawdę spory klif, kilkadziesiąt metrów w dół. A tutaj jeszcze cerkiew tego świętego Piotra, ale widać, że wszystko odrestaurowane, odremontowane. Tutaj prawdopodobnie są te stare fundamenty, mury, a tutaj już całkowicie odnowiony budynek. Tak to się tutaj prezentuje. Jeszcze jakieś kamienie. Można sobie spokojnie tutaj wejść i fajnie pospacerować. Taki park na cypelku, można powiedzieć, że robi robotę. Latem pewnie też fajnie tutaj za tymi drzewami się schować. Na plaży jeszcze, co było fajne, były takie drzewa, które są ugięte do wody, więc pewnie w sezonie można pod nimi się schować i wtedy fajny cień nam daje, bo jak wiemy, tutaj latem 40 stopni to norma, a teraz, jak już też wiecie, 18 to też norma i z tego bardzo, bardzo się cieszymy. Wróciliśmy z autkiem i samochodem, wszystko w porządku, więc szybko się pakujemy i ruszamy. Godzina, już Wam mówię, 9:00. To start do Bośni i Hercegowiny. Kto jest ciekawy, co się wydarzy, niech ogląda dalej. Ale kolejne przygody, żeby Was nie ominęły, to subskrybujcie, dajcie łapkę w górę, jeśli Wam się podoba. No i pamiętajcie o komentarzach, za które bardzo, bardzo, bardzo Wam dziękujemy. Staramy się na każdy odpowiedzieć. Doceniamy i dziękujemy. Instagram.com, hitplaneta.pl. Tam też zaglądajcie, na bieżąco zdjęcia wrzucamy, więc jeśli ktoś gdzieś chciałby nas spotkać po drodze i po prostu chwilę sobie porozmawiać, to tam możecie wiedzieć, gdzie jesteśmy.
Pierwszy przystanek w Bośni i Hercegowinie to Medziugorie. To tutaj doszło do objawień. Kościół niejednoznacznie wypowiada się co do ich autentyczności, ale zaakceptował to miejsce jako miejsce kultu i możliwości pielgrzymek właśnie do sanktuarium. No i na górę, którą widzicie tam, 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 tam do góry, o, tam, dokładnie. Teraz to pokazałem na ekranie. Bardzo duży bezpłatny parking. To na pewno się bardzo mocno chwali. Zobaczcie zresztą sami. Nie ma problemu, żeby zaparkować. Więc warto podjechać po prostu pod sam kościół. Ten parking jest bezpłatny zarówno w sezonie, jak i po sezonie. My wjechaliśmy tutaj przed chwilą, za nami też wjechała policja, ale tylko z informacją, że tutaj po prostu się nie śpi. Można tutaj parkować, ale tutaj nie jest miejsce do kempingowania i biwakowania. Drodzy pielgrzymi i kierowcy, znajdujecie się w strefie modlitwy i tutaj wszelki parking, wszelki handel jest surowo zabroniony. No to zobaczmy teraz te wszystkie rzeczy, które powstały tutaj na bazie tych objawień, no i pewnie tych wszystkich dewocjonali, tak? I na pewno nie brakuje tutaj w okolicy sklepów z
Na dewocjonaliami. Z dewocjonaliami.
I na pewno w okolicy nie brakuje tutaj sklepów.
Z dewocjonaliami.
<laughs> Nie brakuje tutaj sklepów z dewocjonalniami.
Ja wam dopowiem. Nie, z dewocjonaliami.
To może ty to powiedz. Nie brakuje tutaj sklepów z dewocjonalniami. I na pewno nie brakuje tutaj sklepów z dewocjonaliami.
Dewocjonaliami, z dewocjonaliami. Tak, brawo.
Udało się. Dobra, ruszamy dalej.
Chyba małe sprostowanie, bo tą górę Wam pokazywałem. Ona jest 2,5 km z krzyżem, tak myślałem, że to jest to. A góra objawień jest tu, 1,5 km po prostej, ale jest droga, która prowadzi właśnie do tego miejsca. Tak to się prezentuje. Tutaj jeszcze jest też, zaraz tam zmierzamy, żeby zobaczyć, jest miejsce adoracji. Jest też tutaj nawet jakiś budynek poświęcony Janowi Pawłowi II, świętemu Janowi Pawłowi II. No i dużo takich ołtarzy polowych, czy też miejsc kultu religijnego, który przypuszczamy, że w sezonie jest po prostu wypełniony po brzegi. Przejdźmy jeszcze na szybko tą najbliższą okolicę i ruszamy do Mostaru. Więcej już nic nie nagrywaliśmy, bo poza miejscami kultu nie było nic do pokazania, a że trwają tam cały czas nabożeństwa, mnóstwo ludzi i kleryków przemieszcza się tutaj tymi uliczkami, to nie chcieliśmy zwyczajnie im przeszkadzać. Teraz czas na Mostar. Słynny most, z którego w sezonie, kiedy zapłaci się kilka euro, skaczą ludzie do wody. Zobaczymy, czy skaczą też dzisiaj. 27 km, 36 minut. No to witajcie w Mostarze na parkingu dla autobusów, busów, kamperów i aut z przyczepami. Bardzo blisko do centrum, zaznaczymy to miejsce na naszej mapie, a parking, jak widzicie, ogromny. To jest parking przy kościele. Co ważne i to o czym piszą w internecie, to pamiętajcie, żeby pobrać bilet przy wjeździe, bo szlaban jest cały czas otwarty. Jeśli nie będziecie mieć tego biletu, to policzą Wam za cały dzień. Wtedy 10 euro. A jeśli macie bilet, to damy Wam znać, ile my zapłacimy i jak długo tutaj się w ogóle idzie na ten most, jak długo trwa zwiedzanie miasta. To wszystko na tym kanale już za moment. No i jesteśmy w Mostarze na moście. Tak to się wszystko prezentuje. Ładnie Wam poopowiadam historię o tym moście i o tym, co tutaj się dzieje już w trakcie montażu, bo musicie pamiętać, że Bośnia i Hercegowina nie należy do Unii i tutaj minuta połączenia kosztuje 6 zł, odebranie jej nawet kosztuje 3 zł, a za jednego mega trzeba płacić grube pieniądze, więc mamy powyłączane telefony. Mapę pamiętajcie, żeby sobie pobrać zawsze offline na takie miejsca jak to i wtedy spokojnie możecie jechać. Ja troszeczkę poddenerwowany, bo zjazd do miasta jest bardzo stromy i bardzo taki szlaczkowaty, tak bym to nazwał, więc te serpentyny dosyć mocno się wiją. Mam nadzieję, że tą drogą do Dubrownika już wracać Nie będziemy musieli, a jeśli będziemy musieli, to Wam pokażę, jak bardzo będziemy walczyć, żeby podjechać pod tą górę.
Most został zbudowany za czasów osmańskich na zlecenie tureckiego sułtana Sulejmana. Miał zastąpić istniejący w tym miejscu od dawna drewniany most. Budowę rozpoczęto w 1557 roku, a ukończono w 1565 roku. Był to symbol pojednania wschodu z zachodem, zarówno chrześcijaństwa z islamem, jak i katolickich Chorwatów z prawosławnymi Serbami. Został on zburzony w czasie wojny bośniackiej, ale tuż po wojnie odbudowany m.in. przez UNESCO i Bank Światowy. Zgodnie z tradycją młodzieńcy skaczą z mostu do rzeki dla udowodnienia swojej męskości. I tak właśnie dzieje się w sezonie. Dzisiaj nie do końca chodzi o męskość, ale po prostu o gotówkę. Popatrzcie, jak pięknie prezentuje się most w Mostarze.
Zeszliśmy jeszcze na dół, żeby pokazać Wam, jak piękna tutaj jest woda, a naprawdę jej kolor jest i przejrzystość jest ogromna. Szkoda, naprawdę szkoda, że gdzieś tam słońce już się chowa za górami, ale tak od dołu prezentuje się właśnie most w Mostarze. A my wracamy do auta. Wróciliśmy. Dziwna trochę sytuacja, bo mamy bilet. Szlaban, jak wjeżdżaliśmy, był otwarty. Szlaban teraz jest otwarty, jak chcemy wyjechać. Nie ma żadnego automatu, nie ma nikogo, kogo moglibyśmy de facto na terenie tego parkingu zapytać, gdzie i jak za ten parking zapłacić. I nie wiemy, czy jechać i po prostu twierdzić, że parking był bezpłatny, chociaż kamery nas widziały, ale naprawdę nie mamy gdzie i komu zapłacić. Dziwna sytuacja. Pomyślimy i pewnie ruszymy dalej. Naprawdę nikogo tutaj nie ma, kto mógłby wziąć od nas te pieniądze. Jak widzicie, szlaban otwarty, więc może jest tak, że po sezonie po prostu parking jest bezpłatny. Nie opłaca się tu kogoś trzymać do pobierania opłat, bo aut jest za mało. Więc nie pozostaje nam nic innego, jak ruszyć dalej pod Dubrownik. Teraz trasa praktycznie albo mocno do góry, albo mocno w dół i tak naprzemiennie, chociaż obecnie od jakichś kilku kilometrów droga jest w bardzo dobrym stanie, bo poza tym to dużo dziur, dużo robót, bardzo wąsko.
I ciężko jedzie się Dacią z przyczepą, więc jeśli tak jak i my macie tej mocy na styk, jeśli chodzi o auto ciągnące przyczepę, to rozważcie, czy warto na pewno jechać do Medziugorie i Mostaru, bo troszeczkę trzeba się później namęczyć. My nawet pootwieraliśmy sobie delikatnie okna, odkręciliśmy na maksa ogrzewanie, żeby trochę odpuścić ciepło z samochodu, żeby nie daj Boże nam się nie zagotował. Chociaż wszystkie płyny są sprawdzane na bieżąco, olej też był niedawno wymieniany, w razie czego nawet mam olej, mamy też filtr, gdy przyjdzie pora jego zmiany, a co to 10 tysięcy kilometrów to robimy. Przed wyjazdem też wszystko było sprawdzone, więc auto spisuje się na medal. Będziemy je tutaj ładnie głaskać i dziękować za tą udaną drogę. Jeszcze 77 km do naszego dzisiejszego miejsca postojowego. Troszeczkę wietrzniej się zrobiło, ale nadal ciepło, bo dzisiaj w Mostarze było 19 stopni, więc coś niesamowitego, a mamy 1 grudnia. 18:40. Tutaj stoi autko, czekajcie, zwiększę wam trochę moc. O, tutaj stoi przyczepa. Tam też jakiś inny kamperek, tam też inny kamperek. Także jest tego trochę. Czekajcie, zmniejszę to światło, bo będzie mi, że tak powiem, waliło po oczach. No, 18:40, 12 tysięcy kroków już dzisiaj za nami, bo jak wiecie, dzień dosyć intensywny. Medziugorie, Mostar. Wstaliśmy, można powiedzieć, już po 6 i tutaj dotarliśmy. Gdzie? Do Dubrownika. Mieliśmy być 20 km wcześniej, jednak miejscówka okazała się nieaktualna, jak na ten czas, więc ruszyliśmy dalej. W Dubrowniku super miejsce na tym cypelku, jakieś 3,5 do 4 km, w zależności jak się idzie, czy bardziej wodą, czy tak na prosto, na szagę bym powiedział, do tego głównego fortu, do tego głównego centrum. I teraz najlepsze. 18:40, 1 grudnia, 17 stopni. W tej chwili w Dubrowniku w bluzie jest naprawdę ciepło. Kiedy przygotowywaliśmy całą przyczepę do tego kolejnego naszego przystanku, to tak się zagrzałem, że przez chwilę nawet musiałem ją z siebie zdjąć. A teraz nie pozostało nic innego, jak wyruszyć i pokazać Wam Dubrownik nocą. W dzień też się pewnie tam wybierzemy. Przepiękny most, który prowadzi do Dubrownika, kiedy jedzie się tutaj właśnie od strony Bośni i Hercegowiny, czyli z północy na południe. Sam Dubrownik przepięknie już przystrojony świątecznie, ale co ja będę gadał? Za moment to wszystko Wam pokażemy. Mam nadzieję, że uda nagrać się to GoPro. Jeśli nie, to wyciągnę, przepraszam, to wyciągnę telefon. Jesteśmy podekscytowani, troszeczkę zmęczeni, ale jest piątek, piąteczek, piątunio. Ruszamy na miasto.
3,5 kilometra później meldujemy się już u wybrzeży Dubrownika. Jeszcze 800 metrów zostało do ścisłego starego centrum. Bardzo, bardzo wieje, ale jest to spowodowane tym, że jest naprawdę bardzo ciepło. Ja wiem, że w Polsce macie teraz, z tego co dzisiaj słyszałem, minus 7 do minus 10 stopni, że pada śnieg, że jest chłodny wiatr. A tutaj my przy tym ciepłym wietrze i plus 17 spacerujemy sobie wieczorem. Ale tak to już czasem jest przewrotnie w tym życiu. Nie martwcie się, my też wiele zim spędzaliśmy w Polsce i też czuliśmy to, co wy. Teraz chcemy wam dać troszeczkę tego ciepła, więc łapcie go, ile dacie radę. Niewiele będziecie widzieć, ale fale są mega spienione. Takie naprawdę wszystko jest białe, obija się o te skały. Jest tutaj bardzo wysoko. Nie sądziłem, że aż takie mocne spady tutaj są przed samym tym centrum. Jednak Dubrownik jest wart odwiedzenia zarówno w nocy, jak i w dzień. Dlatego jutro, jeśli pogoda dopisze, to na pewno się do centrum ścisłego wybierzemy i pokażemy Wam, jak to wygląda w dzień. Jutro też ma tutaj ruszyć bożonarodzeniowy jarmark, więc możliwe, że i też zajrzymy na niego. Wszystko będziemy jutro obmyślać. Teraz z czystą głową, z piątkowym klimatem ruszamy na miasto.